A, niesławny zespół specjalny Requiem. Cały zeszły rok się z wami użeraliśmy. Niemal miło mi was w końcu poznać. A, chyba nas sobie nie przedstawiono. Jestem Goriew. Po prostu Goriew. Chcecie poznać mały sekret? Goriew to kryptonim. A moje prawdziwe nazwisko to, no cóż, nie chcę rozgłosu. W końcu brat dziadka był sławnym gierojem spod Stalingradu.
Steiner, Kravchenko, all must die.
But he told me what they did, what kind of men they were, why they all must die.
My father was a musician in Stalingrad. During the German occupation, the sound of his violin filled the air with magnificent music. Korsakov, Stasov, many of the great nationalist composers. To my countrymen, it was a symbol of hope. To the Germans, it was a symbol of defiance. Even now, his music still haunts me. The Nazis slit his throat while he slept. Collaborating with any Nazi is a betrayal, a betrayal against all of Mother Russia. Dragovich, Kravchenko were not troubled by such matters. They look only to advance their own interests and agendas.
Everything is loaded. They are waiting.
Victor, it is time.
Yes, Dmitri. Time to hunt down the last remnants of the Fascist Reich.
Nevsky, grab the gear. We are moving out.
The men and I have fought through the most bitter of winters on the Eastern Front. We were no strangers to cold, but even now, the blood in my veins chills when I think back to the events of that day, far, far from home.
Ah! The hero of Berlin graces us with his presence. Have you not tired of battle yet?
As long as Mother Russia has enemies, I will answer her call.
Put aside your petty rivalry, Kravchenko. Captain Reznov will do as he is told.
We are here for one German, and one German only, Dr. Friedrich Steiner. This man has offered his cooperation to our cause. He is not to be harmed. Disobey this order, and you will be shot.
What happened in Stalingrad between you and Dragovich?
When the German occupation began, he and his lapdog, Kravchenko, left my men and I hopelessly outnumbered. Promises of reinforcements were made. Made, but not kept. Dragovich and Kravchenko are opportunists, manipulators. They are not to be trusted, Dmitri.
Dmitri Petrenko was one of the bravest men I have ever known. He fought by my side from the siege of Stalingrad to the fall of Berlin. The wounds he sustained ensuring our victory should have earned him a hero's welcome to Russia. But Stalin had little need for heroes.
6 czerwca 1966. Notatka dla Richarda Kane'a od Ryana Jacksona, głównego analityka. Temat: Wiktor Reznow, pseudonim Wilk. Podsumowanie profilu. Po krwawej jatce w Berlinie pod koniec II wojny światowej Reznow wierzył, że powróci do ojczyzny jako bohater. Jednakże jego los zmienił się nieodwracalnie w wyniku powojennej misji prowadzonej w rejonie północnego koła podbiegunowego. Szczegóły tej misji są nieznane. Rozłam pomiędzy Reznowem i jego towarzyszami doprowadził do uwięzienia Reznowa w sowieckim Gułagu, gdzie był poddawany surowym karom. Próbowano go również przeprogramować. Humint twierdzi, że mało to na celu zmiany osobowości Reznowa na bardziej wynaturzoną, złą i nieprzewidywalną. Reznow manipuluje wszystkimi wokół, starając się podporządkować ich swoim własnym planom, których nikomu nie ujawnia. Pomimo swojego wieku, Reznow jest doskonałym żołnierzem zdolnym do brutalnej walki przeciwko wszystkim i wszystkiemu, co znajdzie się na jego drodze. Jest to szczególnie widoczne podczas jego sporadycznych wybuchów skrajnej przemocy. W załączeniu częściowa historia służby oraz profil psychologiczny.
Tak, sprowadziłem go z powrotem, dzięki twoim pieprzonym liczbom.
Moje liczby? Już? Dobra, jest tu. Gotowy? Tak. Mason! Lepiej, żeby to było ważne. Obudziłeś mnie. Mason! Wyglądasz na totalnie zjebanego. Tylko ci się wydaje, Woods. Reznow? Co do kurwy! Nie! Mason! Mason! Przestań! Przestań! Jest prawdziwy! Jest tutaj! Wydostał się z Workuty. Spójrz na niego! Mason, no spójrz! To ja, towarzyszu. Reznow? Frank, co do kurwy? Tak. Był pierwszą SI. Pierwszym czym? Pierwszym archetypem.
Wiktor Reznow. Czy jest on dziadkiem Goriewa? A może Goriew jest wnukiem brata Reznowa? Oczywiście nie wiemy tego na pewno. Wiemy, że sam Goriew mówi, iż jest synem, właściwie jest potomkiem bohatera spod Stalingradu. A jak wiadomo, w serii Call of Duty było tak naprawdę dwóch bohaterów, jeśli chodzi o Stalingrad. Przypomnijmy, że tutaj zagłębiamy się w tryb zombie. A skoro mowa o trybie zombie i skoro sam Goriew znajduje się w trybie zombie i on mówi o swoim dziadku jako bohaterze spod Stalingradu, a trzeba pamiętać, że sam tryb zombie został wypromowany przez Treyarch i Treyarch nam tutaj sugeruje to, czy właśnie dziadkiem Goriewa nie jest przypadkiem Reznow albo jego brat. Oczywiście nie wiemy tego. Same dane na temat Wiktora Reznowa, czy chociażby jego brata są tutaj niezbyt precyzyjne. Nie wiemy, czy Wiktor miał brata, nie wiemy, czy sam Wiktor w ogóle miał syna. Można powiedzieć, że pierwszy raz spotkamy Reznowa właśnie w Stalingradzie podczas masakry na Placu Czerwonym, kiedy to Niemcy, przejeżdżając koło słynnej fontanny właśnie na Placu Czerwonym, strzelają do żołnierzy Armii Czerwonej.
Po prostu dokonując przy tej fontannie masakry wszystkich tych, którzy przeżyli. Pośród nich zostało tylko i wyłącznie dwóch żołnierzy.
The rotten cancer of the Fascist Reich ravages Europe like a plague. The relentless drive into our motherland steals the lives of men, women, and children alike. The arrogance of their leaders is matched only by the brutality of their soldiers. These are the darkest days of the Nazi occupation of Stalingrad. I need your help. Do what I say, and we can avenge this massacre. My injured hand means I cannot obey. I cannot do a thing. Take my rifle and watch the road. Modak in the car is General Heinrich Hamsel, the architect of Stalingrad's misery. He is responsible for the cold-blooded Murder of men, women, and children. Not just here, but throughout the motherland. For 3 days, I have hunted him. For 3 days, luck alone has saved his wretched life. Sniping your enemy is like hunting any other animal. Fire at the wrong moment and your chance will be forever lost. Patience. If we reveal our position to Amsel's men, this fountain will be our grave. Now, load your rifle, but hold your fire. Wait until the bombs are directly
Cóż, z masakry wtedy na Placu Czerwonym przeżyły dwie osoby. Jedną z nich był właśnie Wiktor Reznow, natomiast drugą Dmitrij Petrenko. Ale należy się zastanowić, czy Dmitrij Petrenko faktycznie mógłby być dziadkiem Goriewa? Otóż nie. Z racji tego, że Petrenko zostaje bestialsko zamordowany w trakcie misji nad morzem, właściwie na biegunie północnym, gdzie został wysłany razem z Wiktorem Reznowem. A sam Wiktor Reznow został następnie wtrącony do gułagu, gdzie zginął podczas ucieczki z samej Workuty. Ale zanim przejdziemy do tych wydarzeń i je wam zaprezentuję, chciałbym zapytać się was, czy myślicie, że faktycznie Wiktor Reznow mógłby być dziadkiem Goriewa z Call of Duty Black Ops Cold War z trybu zombie? Czy też może sam Wiktor Reznow miał brata, ale jako że nie ma tego nigdzie powiedziane, musimy się po prostu tego i wyłącznie domyślać. Moi drodzy, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, dziękuję serdecznie za wysłuchanie, za obejrzenie. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić do kolejnych materiałów na kanale. A jeśli Wam się ten jeden konkretny materiał spodobał, no to możecie rozesłać go po swoich znajomych i mam nadzieję, że w przyszłości pojawi się więcej takich materiałów. Trzymajcie się i do następnego.
Mówił dla Was Wojsko.pl 94.